Ogórki po 2 tygodniach trochę się poprawiły. W nocy trochę popadało. Znaczy trochę, nie wiem ile, ponad 20 chyba. Ale ogólnie rewelacji nie ma. Chwasty aby rosną. Tak to wygląda po 2 tygodniach. Poprawa jest, ale nie wiem. Powinno być to lepsze. Tyle, że w ogóle nie nawożone, nie? Więc bez to to tak rośnie jak rośnie.